Stwierdzenie, że biedak trochę się denerwował, byłoby sporym niedomówieniem. Wyścig to ogromne wydarzenie, a on nie był przygotowany na tak intensywną pracę. Dodajmy do tego, że nie czuł się komfortowo przed tą całą śmietanką towarzyską i otrzymamy idealną mieszankę chaosu. Kiwasz głową, słuchając z zaciekawieniem, do czego zmierza ta opowieść. Przez większość czasu radził sobie całkiem dobrze. W pewnym momencie został jednak poproszony o przyniesienie tacy do stołu króla i królowej. Kiedy podszedł do stolika, był tak zdenerwowany, że podczas robienia ukłonu przewrócił tacę z deserem prosto na kolana pani Rosaline. Ojej, jej to się należało. Nie. Tak, wstała trzęsąc się ze złości i zażądała, żeby młody mężczyzna został natychmiast zwolniony. Machała rękami we wszystkich kierunkach, rozchlapując czekoladę po stole. I po sobie. Rodzina królewska musiała się mocno powstrzymywać, żeby nie wybuchnąć śmiechem. Dobrze, chociaż rodzina królewska miała poczucie humoru. Ty jednakże nie jesteś w stanie powstrzymać salwy śmiechu. Ostatecznie książę Edmund ją uspokoił i uratował lokajowi stanowisko. Chyba nie muszę wyjaśniać, że tego dnia nie pozwolono mu już więcej zbliżać się do pawilonu, gdzie przebywała rodzina królewska i goście. Czemu Edmund jest wszędzie jakimś bohaterem? Za chwilę usłyszymy ckliwą, romantyczną historyjkę na temat tego, jak Edmund się w kimś zakochał. Wow. Którą historię chciałabym usłyszeć teraz romantyczną? Niestety. Tony pociera ręce w podekscytowaniu. Ta jest piękna. Mhm. Mężczyzna odchrząkuje. Jak już wiesz, wyścigi są dość popularnym wydarzeniem. To wielka impreza, na której pojawiają się wszystkie szlachetne rodziny oraz czołowi przedstawiciele innych krajów. Każdy, kto zajmuje jakieś ważne stanowisko, z pewnością się tam zjawi. Kiwasz głową, próbując nie dopuszczać do siebie tej myśli, bo nie chciałabyś się jeszcze bardziej denerwować dzisiejszym popołudniem. Wyścig rozpoczyna się standardowo. Konie pędzą najszybciej jak mogą. Każdy jest tak zajęty wyścigiem, że ledwie może usiedzieć na swoim miejscu. Nagle wszystko zostaje przerwane. Co? Przysuwasz się jeszcze bliżej, co sprawia, że siedzisz na krawędzi swojego siedzenia. Co? Dlaczego? Nikt tego nie wie, przynajmniej na początku. Następnie obsługa zaczyna wnosić bukiety czerwonych róż. Za nimi idzie książę Martel. Podchodzi do mikrofonu spikera i wyznaje swoją miłość do księżnej Eleny. Ona schodzi z trybun i jednoczą się w długim, namiętnym pocałunku. Myślę, że tego y, nikt nie chciałby zobaczyć na obecny na trybunach, bo to mogłoby być gorszowe, gorszące dla co po niektórych. Tego, co ci opowiem, nie zobaczysz w żadnym filmie. Uśmiechasz się. To takie romantyczne, czy ja wiem. Tak, każdy wiwatował i cieszył się szczęściem pary zakochanych. To znaczy wszyscy z wyjątkiem księcia Fredrika. Mówią, że to jego koń miał wygrać wyścig, więc książę wpadł we wściekłość. We wściekłość. Przepraszam. Powstrzymujesz się od śmiechu, zdając sobie sprawę, że niegrzecznie byłoby się śmiać z niegrze- nieszczęścia księcia. Z drugiej strony dobrze, że dowiedział się, że nie zawsze otrzymuje się to, czego się pragnie.
Opowieści Tony'ego zapewniły ci rozrywkę podczas całej podróży na tor wyścigowy. Powiem szczerze, że to musiała być naprawdę krótka droga, skoro te opowieści, ile to mogło zająć? Osiem... Czekajcie, ja sobie to zaraz... Około sześciu minut? Chyba? Yy, rozstawienie wszystkiego zajmuje kilka godzin. Oczywiście u mnie to pewnie z siedem czy osiem było. Ale kiedy jest już gotowe, robisz kilka kroków do tyłu i podziwiasz rezultaty waszej pracy. Oho, widzę, że mi się internet ściął, super. Yy, nieskazitelnie czyste, białe pawilony są rozstawione, a goście znajdują się w środ- yy, znajdują się w środku i są już obsługiwani przez lokajów, podczas gdy wyścigi cały czas się odbywają. No po prostu widzę, że uhuhu, takie zainteresowanie, że... Kurde, zacięłam sobie komputer. Fajnie, po prostu super. Całe życie o tym marzyłam. O, akurat mi się idealnie... A, dobra, nieważne. Jednym z twoich zadań jest odbieranie tac od lokajów i przenoszenie ich z powrotem. Tyle, że wypełnionych jedzeniem. Jest bardzo dużo gości do obsłużenia. Dlaczego wydawało mi się, że tutaj będzie mniej chaotycznie niż na bankiecie? Ledwie mogę nadążyć z donoszeniem pełnych szklanek. Właściwie to już jestem wyczerpana. Ciąża obciąża mnie fizycznie. Tak szybko się męczę, ale mi się chce kichnąć. Jezu. Halo. Nie mogę kichnąć, a... Znacie to uczucie, prawda? Przybierasz dzielny wyraz twarzy i działasz dalej, dostosowując tempo swojej pracy najlepiej jak możesz. Nie mogę przerywać. Na szczęście nikt nie zauważył, że nie czuję się w porządku. Wydaje ci się, że dobrze sobie radzisz, a w rzeczywistości wyglądasz jak ślimak pewnie. Gloria podbiega do ciebie z zaróżowymi policzkami. Wygląda na zdenerwowaną i niespokojną zarazem. Wskakuje, e, wskakuje, wskazuje w stronę namiotu z gośćmi. O mój Boże, zobacz, co się dzieje. Zmieszana i zaciekawiona patrzysz w kierunku, w którym wskazuje Gloria. Pewnie Edmund coś... Na co mam patrzeć? Nie widzisz jej? Kogo? Kogo mam widzieć? Kamilę rozmawia z Danielem. A Daniel jest przecież gejem, co za problem. Czujesz w brzuchu ciężki kamień. Od razu dociera do ciebie, co zamierza służka. Ona chce wyjawić Danielowi moją tajemnicę, o ile już tego nie zrobiła. Kamila rozgląda się dookoła, kiedy kładzie kartkę na tacy Daniela. Nie zdaje sobie sprawy z tego, że ją obserwujecie. Myślę, że to teraz Daniel będzie większym problemem niż kartka, e, Boże, niż Kamila. Złośliwy uśmiech na twarzy Daniela wyraża wszystko. Rusza do miejsca, w którym przebywa rodzina królewska. Zamierza dać list Kamili królowi i królowej. Doskonale wiesz, co jest napisane w środku. Ona wszystko im wyjawi. Jeśli dowiedzą się w ten sposób, chyba... Zwymiotuję. Jakby nie wolno nikomu nic robić.
Bo tam było sprawa, że Kamila pożałuje. Nie wolno, absolutnie. Jakby sprawiedliwość jest w innej stronie. Ale no, zwymiotować jak najbardziej można w takiej <laughs> sytuacji. Czujesz, jak w twoim brzuchu formuje się węzeł, kiedy wyobrażasz sobie, jak królowa czyta list, a następnie karze cię za spółkowanie z jej synem. Jak to jest pięknie nazwane? Spółkowanie? <laughs> Wiem, że to wszystko tylko moja wyobraźnia, ale jestem totalnie przerażona. Gloria chwyta cię za ramię i rozprasza koszmarne wizje. Przeszkodzimy jej razem. Mam plan. Odwrócę uwagę Daniela, a ty będziesz mogła się podkraść, żeby zabrać list. Kiwasz głową, ciesząc się, że zaufałaś Glorii i wyjawiłaś jej swoją tajemnicę. Właśnie teraz skończył się przerabiać odcinek. Ta. Jej pomoc sprawia, że wszystko wydaje się możliwe. Chodźmy. Więc no, macie mniej więcej pogląd, a też miałam takie cięcie dwie trzy minutki. Mniej więcej ile, ale też... No dobra, może nie macie poglądu, bo taki odcinek jeden, no około godziny się tam, wiecie, przerabia. Zapisują się zmiany, o, w ten sposób. Ym... Lepiej, żebyśmy odzyskały ten list. Stoisz w bezpiecznej odległości od Glorii i Daniela. Jesteś na tyle blisko, żeby ich widzieć i słyszeć, ale też na tyle daleko, żeby cię nie zauważyli. Gloria to lepiej, żeby cię wiedziała, bo ona ci pomaga, nie żeby coś. Żeby zachować bezpieczeństwo, ukrywasz się za bukiecikiem kwiatów stojącym, stojących na jednym ze stołów. Sorry. Trzymasz nisko głowę. Obserwujesz ich z ukrycia i czekasz na idealną okazję do przeprowadzenia swojej części akcji. Daniel, Daniel, zatrzymaj się! No nie powiem, wleciała. Gloria podbiega do niego z tacą jedzenia i ostrożnie chwyta chłopaka za ramię, zmuszając go do zatrzymania się. Czego chcesz? Jestem zajęty obsługiwaniem rodziny królewskiej. Wiem, dlatego cieszę się, że udało mi się ciebie zatrzymać. Szef Benoit uważa, że na twojej tacy jest nałożone zepsute jedzenie. Nalega, żebyś zmienił tacę, ponieważ rodzina królewska może się od tego rozchorować. O czym ty do cholery do mnie mówisz? Przecież właśnie ci powiedziałam. Daniel już ma coś odpowiedzieć, kiedy ty podkradasz się do niego ostrożnie i zauważasz zgiętą na pół kartkę papieru. List jest zaadresowany do królowej. Szybko zabierasz go z tacy. Już prawie udaje ci się odejść niezauważonej, kiedy słyszysz dobiegający zza ciebie głos królowej. Czy coś się stało? Gloria i ty natychmiast kłaniacie się przed królową. Daniel również robi ukłon. Nie, wasza wysokość, nic się nie stało. Właśnie byłem w drodze do... Chłopak marszczy brwi, kiedy patrzy na tacę i zauważa, że brakuje listu.
Daniel miał właśnie przynieść waszej wysokości nową tacę z przekąskami. Z tą związany jest niewielki problem. Serce mocno wali ci w piersi. Okłamuję królową. O mój Boże, muszę się upewnić, że jestem wiarygodna. Szef Benoit uważa, że wykorzystał złą partię śmietany. Zszokowana królowa kładzie dłoń na piersi. Cieszę się, że, zda że zdał sobie z tego sprawę, zanim dostarczono to na nasz stół. Kiwasz głową, a Daniel aż kipi z wściekłości. Zaciska dłonie w pięści. Dzieje się tutaj zupełnie coś innego. Niosłem list do waszej wysokości. Yy, list, który teraz zaginął. Jedna z tych służek musiała go zabrać. Daniel oskarżycielsko wskazuje na ciebie palcem. Ja? Ukradłam list? Wasza wysokość. Wydaje mi się, że widziałam innego lokaja z listem. Może to będziemy. Wskazujesz w kierunku wymieszanego tłumu. Niestety widziałam go tylko od tyłu, więc nie mogę go dokładnie wskazać. Chyba miał ciemne włosy. Nie mówcie, że Tony'ego w to wrobicie. Jesteście w stanie wyczuć, w stanie wyczuć furię, która emanuje z Daniela, pomimo tego, że jego postawa wyraża niezmącony spokój. Mogę mieć tylko nadzieję, że sam dostarczy go do waszej wysokości. Daniel rzuca ci gniewne spojrzenie. Odwracasz się do królowej. Przepraszam, wasza wysokość, chciałabym móc bardziej pomóc. Czy mogę już wrócić do swojej pracy? Jest jeszcze sporo do zrobienia, a służki nie, służki nie powinny przebywać w pawilonie. Królowa przez chwilę mierzy was wszystkich wzrokiem. Nie spodziewałam się żadnego ważnego listu, więc jestem pewna, że to nie było coś, czym miałabym się przejmować. Jak beztrosko. Prędzej czy później do mnie trafi. Dziękuję wam, możecie wracać do swoich obowiązków. Jaka ona jest miła. Nie zasługuje na ten, na bycie królową w takim okropnym, takiej okropnej historii. Dygasz ponownie, gdy królowa odchodzi. Kiedy jesteście już sami, Daniel pochyla się do ciebie i syczy. Nie zapomnę ci tego. No dobra, dobra, nie groź, bo jeszcze ci się spełni. Następnie opuszcza was w pośpiechu. Wypuszczasz powietrze z ulgą. Później wymyślę, jak poradzić sobie z jego wściekłością. A teraz cieszę się, że udało nam się odzyskać list. Patrzysz na Glorię z uśmiechem na ustach. Dziękuję. Dziewczyna otacza cię ramieniem i nachyla się do ciebie. Zawsze będę cię wspierać. A ja ciebie. Tu powinno się skończyć. Wracasz do swoich obowiązków ze spokojną głową. To było takie piękne zakończenie, naprawdę. Ale pewnie musimy poznać wynik. Kiedy uznaje ci się rozwią- Kiedy udaje ci się rozwiązać problem z Kamilą, możesz już wracać do pracy. Bardzo chciałabyś się cieszyć z tego zwycięstwa, ale nie możesz.
To tylko kwestia czasu, kiedy Kamili uda się napisać kolejny list lub znaleźć inny sposób, żeby wyjawić królowej mój sekret. Muszę jakoś powstrzymać Kamilę od wygadania się, jednocześnie wykonując swoją pracę. Przez większość dnia w ciągu pracy ostrożnie obserwujesz Kamilę. Wydaje się, że nie wykonuje żadnych niepożądanych ruchów. Czuję ulgę, ale nadal, nadal nie mogę spuścić jej z oczu. Prawdopodobnie czeka tylko, aż spuszcza gardę, żeby mogła ponownie zaatakować. Po pewnym czasie czujesz się już całkiem swobodnie w dyskretnym pilnowaniu Kamili i jednoczesnym wykonywaniu swoich obowiązków. Jesteś tak bardzo zaabsorbowana pracą, że podskakujesz, kiedy pani King wypowiada twoje imię. Charlotte, czy ty mnie słyszysz? Tak, proszę pani, słyszę. Odwracasz się do niej i dygasz. W czym mogę pomóc? Chciałabym, żebyś przeniosła dodatkowy stolik do pawilonu. Brakuje nam jednego, a są goście, którzy mieliby ochotę odpocząć. Twoja przełożona kręci głową, wzdychając z irytacją. Wiedziałam, wiedziałam, że zabraknie stolików. Pan Edward zapewniał mnie, że odpowiednio je policzył, ale wychodzi na to, że jednak nie. Mamy problem. Kiedy kobieta znowu na ciebie spogląda, bierze wolny, pewny wdech. Czy mogę liczyć na to, że naprawisz ten błąd? Oczywiście, proszę pani. Uśmiech na twojej twarzy wydaje się wymuszony i masz nadzieję, że pani King nie zauwa- tego nie zauważy. Kiedy przełożona odchodzi, natychmiast marszczysz brwi. Te stoły są ciężkie. Nie ma mowy, że poradzę sobie sama. Rozglądasz się i nieopodal zauważysz Glorię. Szybko do niej podchodzisz. Gloria potrzebuje twojej pomocy. Pani King poprosiła o dodatkowy stolik w pawilonie. Ale ty nie możesz nosić takich rzeczy. To zbyt duże obciążenie dla... Wiem. To jest zbyt duże ryzyko. Czuję zmartwienie. Na pewno. Wasze spojrzenia się spotykają. Też się martwię, ale jeśli tego nie zrobię, wszyscy zorientują się, że coś jest nie tak. Kamila dostanie swoją szansę, żeby wygadać mój sekret całemu światu. Jeśli uda nam się razem przenieść stół... Gloria kiwa głową. Nie będziesz musiała się tak bardzo nadwyrężać i wszystko będzie wyglądało wiarygodnie. Pomimo tego, że Gloria nadal boi się o twoje bezpieczeństwo, i tak podchodzi do stołu.